W naszym archiwum sketchu na temat Dnia Kobiet, ale odnaleźliśmy coś, co się nada. Będzie dużo o kobietach, choć no nieco przewrotnie. Kabaret Skeczów Męczących!
Chyba rozumiesz, co to znaczy. Szatan, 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 oh yeah, oh yeah.
I teraz razem!
Szatan, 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 szatan,
Oh yeah! Oh yeah! Mamy nagrane na kamerach z monitoringu, kto nie śpiewał. Wyciągniemy konsekwencje. Proszę Państwa, ja jestem szatan. Mhm. Jak być może niektórzy z Państwa już się zorientowali, znajdujemy się w piekle. Więc no chcąc, nie chcąc, witam wszystkich bardzo gorąco! Nie! Kochani, w związku z COVID mamy tu ostatnio sporo więcej petentów. Osobiście obawiam się trzeciej fali. Ta instytucja może tego nie dźwignąć, więc no musimy wprowadzić pewne obostrzenia. I tak od poniedziałku maksymalnie cztery osoby na jeden kocioł. Oczywiście w reżimie sanitarnym. U nas reżimu pilnują Adolf i Józef. Tak więc światowe sławy. I jeszcze prośba do takich starszych mężczyzn, żeby do kotła jednak wchodzić w bieliźnie. Panowie, naprawdę nikt nie ma ochoty oglądać tych waszych kulek unoszących się na wodzie. Jak już coś robimy, to róbmy to ze smakiem, dobrze? I jeszcze tutaj e, zwracam się do Polaków, bo notorycznie pytacie, nie wiem, jakaś nowa choroba zawodowa. Polacy! To jest piekło! Tutaj nie ma gdzie morsować! Nie! W związku z kolejkami do biczowania wprowadzamy godziny seniora. Chętnych od dziesiątej do dwunastej będzie biczował senior Piłat. To się nie ma co cieszyć. Może niektórzy mają fałszywe podejrzenia. Nie chodzi o Piłata z Kałaibów. Kochani, e, no i jest, niby jest zakaz zgromadzeń, ale koncert Nergala się odbędzie.
No. Podciągniemy to po prostu pod czarną mszę, a wiadomo, na mszy można. Kochani, teraz sprawy bieżące. Mam tutaj listę osób, które do nas dzisiaj dotarły. No, widzę same gwiazdy. O, w pierwszym rzędzie tutaj siedzi pan Artur. Proszę państwa, pan Artur zabił swoją teściową. No! Panie Arturze, ale proszę się nie przejmować. Mamusia też u nas jest. Nawet dostaniecie wspólny pokój. Brawo, docencie. Wspaniały człowiek. E, rząd dalej siedzi pan Marek. Proszę państwa, pan Marek pracował w restauracji. Panie Marku, my żeśmy się tutaj bali, że pan cały ten sprzęt z restauracji do domu wyniesie. Pan chyba źle zrozumiał hasło na wynos. W pierwszym rzędzie jest pani Marzenka. Proszę państwa, pani Marzenka notorycznie zdradzała swojego męża z szefem. To akurat nie jest nic jakiegoś tam bardzo złego. Szczególnie, że tutaj szefem jestem ja. Kochani, aby ułatwić wam zapoznanie, postanowiłem podzielić was na kilka grup. I tak, proszę bardzo, tutaj najbardziej na lewo mordercy, szubrawcy i imprezowicze z Krupówek. Yeah. No. Jeszcze raz, słyszę miłość, miłość Zakopane. Będziecie tu mieli piekło, naprawdę. Na prawo oszuści, krętacze, janty, szczepionkowcy. Nie! No i zostali mi urzędnicy i pracownicy N F Z. Wszyscy od razu do kotła z gorącą smołą. Będziecie tam siedzieć, aż wam pieczątki nie przybije. A nie mam pieczątki. <laughs> Niestety. Dobrze. Aby pomóc Państwu w aklimatyzacji, przygotowałem harmonogram zajęć na pierwszy tydzień tutaj. I tak w poniedziałek tortury. Dla pań chłosta, łamanie kołem i czytanie pasków T V P Info. Jakaś dziwna grupa. <laughs> A my, panowie, cały poniedziałek będziemy się katować bimbrem. <laughs> Yeah! Panowie, chcę usłyszeć! Yeah!
To jest piekło. Wtorek przeżywamy wspólnie. Przeżyjemy wspólnie cud narodzin. Tak więc panie cały dzień rodzą, a panowie wiadomo, pępkowe! Yeah! Takie zasady tu mamy niestety. Środa, panie, no ktoś będzie się musiał tymi dziećmi zająć podczas środowej Ligi Mistrzów! W czwartek niespodzianka. Dzień Kobiet! Cieszą się panie? No. Panie zobaczą, jak Dzień Kobiet obchodzi się w Arabii Saudyjskiej, a panowie zobaczą, jak dzieje się to w Rosji. Piątek dla panów wieczór kawalerski Belzebuba. Na pewno panowie wiedzą, że Belzebub no, potrafi się dość ostro bawić, naprawdę tam nie ma przeproś. Nie wiem, któryś z panów był kiedyś na jakimś wieczorze kawalerskim? Żaden. Na tylu żaden, widzicie? Ludzie stamtąd nie wracają. Analogicznie dla pań jest wieczór panieński Halinki. Panie znają Halinkę? Nikt? Żadna? O, to nie jesteście zaproszone. Jeżeli chodzi o niedzielę...
A sobota?
Dajże spokój. Gdzie jest sobota? Po kawalerskim? Bóg cię opuścił. Przepraszam. Jeżeli chodzi o niedzielę, to jako że panie miały dość ciężki tydzień, no to mam dla pań niespodziankę, będzie rozrywka. Panie cały dzień będą oglądać żużel. Nie, nie, nie. Nie sport. Żużel. Takie małe kamyczki. No a my, panowie, no niestety, jako że cały tydzień była ostra biba, impreza, to niestety w niedzielę nie wypijemy ani grama alkoholu. Mm. Nic nie wypijemy. Nic. Mm. Załatwiłem za to niezłe jaranie. Dobra, słuchajcie, macie to mniej więcej tutaj widzę już ym, ogarnięte. Yy, ja lecę, bo y, umówiony jestem, słuchajcie, yy, do sądu muszę iść, bo sprawę mam rozwodową. Żona mnie przerobiła. Ja widzę, że panie zaczynają się orientować, czemu mają tutaj tak przerąbane, nie? Co wy myślicie, że ja się z tymi rogami urodziłem?